Serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę licznik dodający, odejmujący modulo 8 na podstawie przerzutników JK. Dobra, modulo 8, czyli liczy od 0 do 7. I żeby było modulo 8, czyli mógł liczyć tyle, no to musimy wykorzystać kilka tych przerzutników. No i jak, skąd wiadomo ile? Jak mamy 8, to mamy 2 do potęgi trzeciej. Każdy jakby odpowiada za 2 bity, więc mamy 2 do trzeciej, czyli przerzutniki 3, bo 2 do trzeciej. Jakbyśmy mieli modulo 16, byłyby 4 i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Czy tu mamy jedne, tu będzie jeden, a tutaj na dole będzie drugi. Ale to skopiuję zaraz. Bo na początku musimy zrobić tak, że podłączyć jedynkę pod każde jedno J i K. W takim celu, żeby te stany mogły się zmieniać, bo pamiętamy, jak na J i K byłyby zawsze zera, to niezależnie od zegara zawsze byłby stan ten sam. Dlatego musimy ustawić na J i K jedynki. Dobra, jak to mamy ustawione, to jeszcze podepniemy zegar na początek. I jeszcze tutaj mamy o. I tutaj mamy taki wyświetlacz, który nam pokazuje, zależnie od tego jak podepniemy, tutaj już dam jedynkę, który nam pokazuje, czy nasza wartość wyjściowa to jest 1 czy 0. Ok. Od lewej strony, tu na którym się zaczyna, to jest bit najmniej znaczący, czyli idzie na sam koniec. Dobra, ten kolejny idzie na przedostatnie miejsce i tak dalej, ten ostatni idzie na miejsce drugie od końca, drugie od początku. Dobra, skopiujemy to i ten drugi dajemy niżej. Na razie widzimy, że one są dokładnie takie same, a jeden będzie dodający, drugi odejmujący. Zależy to od tego, jakie zbocza występują w naszych przerzutnikach. No ale dobra, załóżmy, że tego nie wiemy. To jak teraz oba z nich uruchomić? Co jeszcze podłączyć? Dobra, robimy tak, że tutaj z negacji pierwszego podłączamy pod zegar drugiego i tutaj to samo, z negacji pod zegar. I sprawdzamy. I od siódemki binarnie powoli odlicza się aż do zera. Tu widzimy 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. I znowu 7. I działa tak w kółko. Dobra, a co w drugim? Różnica jest taka, że zamiast podłączać negację do zegara, to podłączamy zwykłe wyjście tutaj do zegara. I z tego też zwykłe wyjście do zegara. I sprawdźmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Tu jeszcze możemy ustawić, Żeby odliczał właśnie w systemie dziesiętnym. No i widzimy, że tutaj liczy do góry od 0 do 7, a tutaj liczy od 7 w dół do 0. Więc jedyne co, poza tym, że one są praktycznie takie same, to musimy sprawdzić, że albo od negacji podłączamy do zegara kolejnego, a tutaj od zwykłego wyjścia do kolejnego zegara. I tak wygląda na tych przerzutnikach licznik dodający i odejmujący modulo 8. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.